Dzień dobry, tu Michał Undra z kanału Akademia Zdrowia T V. Czarnuszka to roślina o niesamowicie szerokim działaniu. W pracach naukowych niemal zawsze badana jest w postaci oleju, dlatego też dzisiaj zajmę się olejem z czarnuszki. W tym filmie omówię aż dziesięć naukowo udowodnionych korzyści z regularnego spożywania oleju z czarnuszki, a na koniec filmu opowiem, czym się kierować przy wyborze oleju z czarnuszki oraz jak go spożywać, aby nie zaszkodzić swojemu organizmowi. Zapraszam do oglądania. Pierwszą korzyścią ze stosowania oleju z czarnuszki jest wsparcie odporności. Olej z czarnuszki ma działanie zarówno prewencyjne, czyli możemy go stosować, żeby zapobiec infekcji, żeby wspierać działanie układu odpornościowego. Dodatkowo działa także w trakcie infekcji, czyli doraźnie. Naprawdę jest niewiele suplementów, a tym bardziej produktów spożywczych, które mają tak silny wpływ na odporność i olej z czarnuszki pod tym względem został bardzo dobrze przebadany. Dlatego też zarówno w sezonie jesiennym jako metoda prewencji możemy spożywać regularnie olej z czarnuszki lub też gdy już czujemy, że dopada nas infekcja, przeziębienie, to wtedy ten olej z czarnuszki możemy dodać do swojej diety czy też suplementacji. Olej z czarnuszki zarówno wspiera działanie odporności, łagodzi objawy przeziębienia, jak i może skracać czas trwania takiego przeziębienia. Olej z czarnuszki ma wpływ przede wszystkim na górne drogi oddechowe, na objawy takie jak katar, kaszel, ale też bardzo często zmęczenie i inne objawy związane z przeziębieniem i infekcją. Punkt drugi, dla mnie jeden z najistotniejszych, dodatkowo mało znanych, a świetnie udokumentowanych. W badaniu, które teraz Państwu się wyświetla, przebadano olej z czarnuszki w chorobie Hashimoto, jaki ma wpływ zarówno na objawy, jak i przede wszystkim na wyniki badań. I olej z czarnuszki wpłynął korzystnie na wszystkie markery związane z chorobą Hashimoto, czyli obniżył T S H, które przeważnie w chorobie Hashimoto jest wysokie, podwyższył poziom F T trzy i F T cztery, czyli tak zwanych hormonów tarczycy, zmniejszył poziom przeciwciał, dodatkowo obniżając poziom V E G F, czyli czynnika, który jest podniesiony w chorobie Hashimoto, który zwiększa stany zapalne tarczycy i przyczynia się do rozwoju tej choroby. I pod tym względem naprawdę ciężko jest znaleźć jakikolwiek inny suplement, który ma tak szeroki wpływ na chorobę Hashimoto, wpływając tak naprawdę na wszystkie parametry związane właśnie z jej rozwojem czy też objawami. Dlatego olej z czarnuszki, mimo iż mało jest znane jego zastosowanie w chorobie Hashimoto i nie jest też takim najpopularniejszym suplementem jak selen czy cynk, jest bardzo polecany właśnie u osób z problemami z tarczycą. Dodatkowo, jako że jest to element diety, możemy go dodać po prostu do sałatek czy spożywać na zimno. Mam też wiele przykładów pacjentów, którzy mając chorobę Hashimoto, którzy już spożywali selen, cynk czy witaminy z grupy B, które najbardziej znane są jako suplementy wspierające chorobę Hashimoto, Dodając sam olej z czarnuszki, znacznie zmniejszyły swoje objawy, ale przede wszystkim poprawiły im się wyniki badań, między innymi zmniejszając poziom T S H, jak i poziom przeciwciał. Kolejna korzyść to wpływ na lipidogram. Lipidogram jest badaniem, które mierzy stężenie poziomu cholesterolu całkowitego, jak i cholesterolu H D L, czyli tak zwanego dobrego cholesterolu, cholesterolu L D L, czyli tak zwanego złego cholesterolu oraz trójglicerydów. Olej z czarnuszki wpływa na dwa bardzo ważne wyniki w lipidogramie, czyli obniża poziom cholesterolu całkowitego, jednak dla mnie najbardziej istotne jest to, że obniża poziom trójglicerydów. Trójglicerydy są związane z kontrolą poziomu cukru we krwi, z insulinoopornością, z masą ciała i z zespołem metabolicznym. Osoby, które mają nadwagę, które mają problemy z wątrobą, insulinooporność czy cukrzycę, bardzo często mają wysoki poziom trójglicerydów i trzeba zaznaczyć, że wysokie stężenie trójglicerydów, czyli wynik powyżej stu, a już na pewno powyżej stu pięćdziesięciu czy dwustu, może dodatkowo bardzo mocno obciążać wątrobę i prowadzić do stłuszczenia wątroby, tak zwanego niealkoholowego stłuszczenia wątroby i po prostu tę wątrobę uszkadzać. Oczywiście wpływ oleju z czarnuszki nie jest tak istotny jak na przykład leków jak statyny, ale może w niewielkim stopniu obniżyć poziom trójglicerydów i cholesterolu, co dla wielu osób może być naprawdę korzystne. Dodatkowo wiemy dosyć jasno, że niedoczynność tarczycy, czyli na przykład choroba Hashimoto, najczęstsza przyczyna niedoczynności tarczycy, wiąże się z podwyższonym poziomem cholesterolu, bo po prostu niski poziom hormonów tarczycy wpływa na wyższe stężenie cholesterolu całkowitego. Kolejna korzyść, jaką zapewnia nam regularne spożywanie oleju z czarnuszki, to zmniejszanie stanów zapalnych. Zapewne wiecie już z naszych filmów, że stany zapalne są związane z wszelkimi chorobami chronicznymi, najbardziej oczywiście z chorobami serca, chorobami sercowo-naczyniowymi, ale także nowotworami. Dodatkowo stany zapalne przyczyniają się do bólów stawów, ale także objawów mózgowych, czyli zmęczenia, a nawet zaburzeń nastrojów. Dlatego też kontrolowanie stanów zapalnych jest bardzo dla nas korzystne i praktycznie większość z nas poprzez styl życia, dietę, stres, brak ruchu czy ewentualnie nawet nadmiar aktywności bardzo często cierpi na nadmierne stany zapalne. Dlatego też łagodzenie stanów zapalnych stylem życia, suplementacją czy dietą jest jednym z głównych celów pod względem poprawy zdrowia, samopoczucia czy też wpływu na długowieczność. Dlatego też regularne spożywanie oleju z czarnuszki może zmniejszyć te stany zapalne, dlatego że olej z czarnuszki zawiera kwasy tłuszczowe wielonienasycone omega trzy, te najbardziej znane, które myślę, że każdy wie, że zmniejszają stany zapalne. One występują też na przykład w rybach. Omega sześć, mimo że kwasy tłuszczowe omega sześć Mogą się kojarzyć ze zwiększaniem stanów zapalnych, jednak te, które występują właśnie w olejach tłoczonych na zimno, takie jak olej z czarnuszki, olej z ogórecznika czy z wiesiołka, czyli kwasy tłuszczowe na przykład G L A, obniżają stany zapalne, przede wszystkim wpływając zdrowo na stan skóry. I jeżeli ktoś ma problemy skórne, to takie oleje dają bardzo dobre efekty. Oraz kwasy tłuszczowe omega dziewięć, czyli jednonienasycone kwasy tłuszczowe, które występują na przykład w oliwie z oliwek i są uważane za najzdrowsze pod względem zarówno zmniejszania stanów zapalnych, jak i przede wszystkim zmniejszania ryzyka chorób chronicznych, w tym chorób sercowo-naczyniowych. Dlatego też większe spożycie kwasów tłuszczowych jednonienasyconych omega dziewięć jest dla nas bardzo zdrowe. Kolejna korzyść to obniżanie ciśnienia krwi. Tutaj warto zaznaczyć, że dieta czy różne oleje, które spożywamy, nie mają bardzo istotnego wpływu na ciśnienie krwi, tak jak na przykład leki czy być może suplementy z potasem. Ten efekt jest oczywiście taki łagodny, co jest z drugiej strony korzystne, bo jeżeli ktoś ma niskie ciśnienie czy też ciśnienie w normie, to u takich osób spożywanie oleju z czarnuszki nie będzie szkodliwe. A jeżeli ktoś cierpi na nadciśnienie, to olej z czarnuszki może być dobrym dodatkiem do diety, który takie ciśnienie wyrówna, trochę obniży. Ten efekt wykazano tylko u osób z nadciśnieniem, dlatego też jeżeli mamy problemy z regulacją ciśnienia krwi, to olej z czarnuszki jak najbardziej może być dla nas pomocny. W przypadku poprawy odporności mówiłem o tym, że olej z czarnuszki wspiera przede wszystkim górne drogi oddechowe pod względem objawów kataru, zatkanego nosa, kaszlu czy też problemów z oddychaniem. I bardzo podobne zastosowanie olej z czarnuszki ma także w przypadku objawów astmy. Zmniejsza objawy takie jak zatkany nos, ale bardzo wspiera też zdrowie płuc, które wiadomo, że w astmie są mocno obciążone, ułatwiając branie takich pełniejszych oddechów, ułatwiając oddychanie. Dodatkowo zmniejsza także objawy alergiczne, dlatego też w przypadku astmy olej z czarnuszki będzie świetnym dodatkiem do diety. Kolejna korzyść występuje u osób otyłych. Olej z czarnuszki może ułatwiać odchudzanie i tutaj znowu chcę zaznaczyć, że samo dodanie oleju z czarnuszki do diety nie spowoduje, że stracimy na przykład dwa kilogramy masy ciała, jednak jest to element, który może być dla nas bardzo korzystny, ponieważ wykazano w badaniach, że u osób otyłych zmniejsza on w niewielkim stopniu apetyt i ułatwia spalanie tkanki tłuszczowej. Tak jak mówię, ten efekt nie jest jakoś szczególnie istotny, ale na pewno korzystny. Ale dodatkowo olej z czarnuszki u osób otyłych poprawia samopoczucie, hamując zmęczenie, które w przypadku nadwagi często występuje, bo niestety otyłość, nadwaga, nadmierna, nadmierny poziom tkanki tłuszczowej zwiększa stany zapalne i bardzo często powoduje zmęczenie. I co ciekawe, konkretnie wykazano, że zmniejsza spadek libido, który często występuje także u osób z nadwagą czy otyłością.
Korzyścią, która dla mnie jest bardzo istotna, to poprawa funkcji kognitywnych, czyli poprawa pracy mózgu, koncentracji, hamowanie zmęczenia. Te efekty wykazano na osobach starszych, co można zobaczyć w badaniu, które się teraz wyświetla. Olej z czarnuszki poprzez zawartość tych kwasów tłuszczowych omega trzy, sześć i dziewięć, jak i działanie przeciwzapalne może zmniejszać stany zapalne w mózgu i to jest efekt, który daje właśnie poprawę funkcji kognitywnych. Ogólnie demencja i choroby neurodegeneracyjne bardzo mocno wiążą się ze zwiększonymi stanami zapalnymi w mózgu, dlatego produkty przeciwzapalne w diecie, takie jak te kwasy tłuszczowe omega trzy, sześć czy też szczególnie dziewięć, mogą bardzo korzystnie wpłynąć na pracę, strukturę mózgu, stany zapalne oraz poprawę funkcji kognitywnych. Na tę chwilę udowodniono tylko, że olej z czarnuszki poprawia funkcje kognitywne u osób starszych. Nie możemy tego przenieść na osoby młode, zdrowe, jednak na pewno olej z czarnuszki nie zaszkodzi. Kolejną korzyścią jest działanie antybakteryjne. I olej z czarnuszki najbardziej znany jest z tego, że wspiera usuwanie, czyli eradykację bakterii Helicobacter pylori. I tutaj też koniecznie jasno chcę zaznaczyć, że samo spożywanie oleju z czarnuszki nie usunie bakterii Helicobacter pylori. Jest to dodatek do diety, ewentualnie jakiegoś planu, który właśnie ma pomóc nam poradzić sobie z bakterią Helicobacter pylori, ponieważ olej z czarnuszki wykazano, że właśnie działa przeciw tej bakterii. Tutaj też bardzo jasno chcę zaznaczyć, że olej z czarnuszki jest takim drażniącym, dosyć ostrym olejem i jeżeli ktoś ma bardzo rozwinięte wrzody, czy właśnie długo walczy z infekcją Helicobacter pylori, ma bóle brzucha, czy inne właśnie objawy związane no po prostu z uszkodzeniem śluzówki żołądka, to olej z czarnuszki nie będzie dobrym olejem, który można dodać do diety, wręcz wtedy go należy unikać. Jednak jeżeli nie mamy owrzodzeń, nie mamy bólu brzucha i innych uszkodzeń właśnie samego żołądka i śluzówki, to wtedy może być on dobrym dodatkiem. To zdecydowanie warto skonsultować ze specjalistą. Teraz przejdziemy do części, w której opowiem, jaki olej z czarnuszki wybierać i czym się kierować, jak przechowywać go w domu oraz jak spożywać go w praktyce. Jeżeli chodzi o sam wybór oleju z czarnuszki, tak jak wspominałem, ma on dużo wielonienasyconych kwasów tłuszczowych omega trzy czy sześć, dlatego też jest bardzo wrażliwy na temperaturę i światło słoneczne. Dlatego też nie powinniśmy wybierać oleju z czarnuszki, który stał na słońcu, na przykład na targu czy gdzieś na zewnątrz. Powinniśmy wybierać go w ciemnej butelce i najlepiej, jeżeli byłby dosyć świeżo po przygotowaniu już dostępny w sprzedaży, ponieważ im dłużej ten olej jest przechowywany na półkach sklepowych, tym niestety dla niego gorzej. Występowanie osadów oleju z czarnuszki jest jak najbardziej korzystne, jednak ten osad nie zawsze może być widoczny w ciemnej butelce.
Ale jak już go spożywamy, dodajemy do sałatek, czy po prostu przelewamy go na łyżkę, widzimy ten osad, to jest to coś, co rzeczywiście świadczy o dobrej jakości właśnie oleju z czarnuszki. Ważne jest także to, jak przechowujemy olej z czarnuszki, ponieważ w domu powinien być on trzymany w ciemnym miejscu oraz najlepiej w lodówce, ponieważ jest on bardzo wrażliwy zarówno na światło słoneczne, jak i na wysoką temperaturę. Nie powinniśmy go także przechowywać długi czas po otwarciu, na przykład sześć miesięcy otwarty. Niestety wtedy znowu będzie on ulegał utlenianiu i powstaną w nim wolne rodniki, które dla nas nie są zdrowe. Ważne jest także spożywanie oleju z czarnuszki w praktyce, ponieważ nie jest to taki standardowy olej jak na przykład oliwa z oliwek, czy też olej rzepakowy. Przede wszystkim oleju z czarnuszki nie można w żadnym stopniu podgrzewać. Nie nadaje się on do smażenia, do żadnych wypieków, ani nawet do produktów spożywanych na ciepło. Jeżeli dodajemy go do potraw, to najlepiej do sałatek na zimno lub też możemy go spożywać bezpośrednio po prostu z łyżki czy ewentualnie ze szklanki. Dziennie można spożyć jedną, dwie łyżki stołowe oleju z czarnuszki, czyli powiedzmy, że maksymalnie piętnaście mililitrów, ponieważ jest to olej dosyć drażniący, dosyć ostry i duże dawki spożywane przez dłuższy czas niestety mogą działać drażniąco na układ pokarmowy, o czym wspominałem w sekcji na temat Helicobacter pylori. Warto także robić przerwy od jego spożywania i spożywać go okresowo, czyli jeden dwa miesiące jako dodatek do diety, potem przerwa na jeden dwa miesiące i potem znowu możemy ten olej z czarnuszki dodać jako dodatek na zimno do różnych potraw. Oprócz oleju z czarnuszki możemy wybierać mnóstwo innych niesamowicie zdrowych olejów roślinnych. Jednocześnie warto wiedzieć, których olejów należy unikać, ponieważ niektóre z nich, szczególnie pod wpływem temperatury, mogą być dla nas bardzo szkodliwe. Dlatego przygotowałem dla Ciebie listę piętnastu olejów roślinnych, które warto spożywać. Taką listę możesz pobrać klikając tutaj w link na dole. Taką listę możesz wydrukować lub zapisać na telefonie. Pobierz już teraz, a ja się z Tobą żegnam. Do zobaczenia.